Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Master, a to jest kolejny odcinek serii High Skilled. Tym razem przyjrzymy się bitwie zagranej przez gracza Saur0na na niszczycielu czołgów 8 tieru RHM-ie, zwanego również Borsukiem. Jak już tutaj zauważyłem, to Saur0n ma zainstalowaną na swoim niszczycielu, ma zainstalowane działo 128 mm, zadające 490 średnich obrażeń, posiadające 246 mm penetracji. I z tego, co widziałem, to to działo posiada 5,5 strzału na minutę, czyli posiadając tam jakiś ramer, czyli tam dosyłacz, bija, różne dodatki zwiększające czas przeładowania, to może nam wyjść, prawda, no pewnie wychodzi mniej niż 10 sekund przeładowania, ja nie mam tego TDK, więc nie wiem. Jest to bitwa rozegrana na mapie Erlenberg w trybie spotkaniowym. Jak widzicie, tutaj są dosyć niskie szanse na zwycięstwo. Także może i tym razem Saur0n będzie musiał wyciągać przegraną bitwę. Będzie musiał ratować tutaj swoją drużynę, bo o tutaj już właśnie Luwe wydał wyrok na Panzerkampfa, może przeszkadzał. Tacy gracze właśnie w czwartych tierach z taką ilością bitew zazwyczaj jeszcze nie wiedzą, o co chodzi i przeszkadzają innym. Co do samego RHM-a, no to to jest oczywiście TEDx z bardzo dużym camo. Jest to niemiecki niszczyciel z serii Waffentragerów, które odznaczają się naprawdę dobrym kamuflażem. Nie wiem, jak jest z 10. tierem, bo tamten akurat camo ma dosyć słabe, ale na pewno tier 8 i 9 to posiadają bardzo dobry kamuflaż. Już widzieliście wcześniej właśnie, bo mówię, że może znowu będzie wyciągał bitwę. Chodzi o to, że już była jedna bitwa Saur0na na moim kanale, teraz to jest druga. No i tamta bitwa jest naprawdę bardzo ładna, w ogóle Saur0n ma swój kanał na YouTubie, znacznie popularniejszy ode mnie, także cieszę się, że wysyła mi bitwy, mimo to, że sam jest o wiele popularniejszy ode mnie, bo ma prawie 5000 widzów na swoim kanale poświęconym grom, czy między innymi WOT-owi, bo ma jeszcze swój kanał z vlogiem, z vlogami raczej, ale to zupełnie inna bajka. Co do samej bitwy, no to tutaj już dwa strzały weszły, tutaj myślę, że ten strzał też prawdopodobnie wszedł. Tutaj właśnie Saur0n wykorzystuje zalety tego czołgu, czyli celność oraz kamuflaż. Nie ma co pchać się nim na pierwszą linię, zwłaszcza że pancerz nie jest zbyt dobry, bo posiada ten czołg 20 mm pancerza z przodu, 10 z boku i 8 mm z tyłu. I taka rada do Was, jeśli będziecie widzieli kiedyś albo 8, albo 9, albo 10 tier i będziecie mieć możliwość strzału w wieżę, to wieżę możecie zawsze, ale to zawsze walić z haeków i wtedy będzie wam wychodzić normalny damage z tych pocisków, nie? Bo normalnie jak strzelacie w jakiś czołg typu KV1, załóżmy trzecim tierem i walicie z haeków, bo po prostu byście go nie przebili, to tutaj walicie z haeków po to, żebyście zadali znacznie większe obrażenia. Jeśli strzelacie właśnie w takie czołgi bez pancerza, to możecie HEK-ami zrobić im sporą krzywdę. Na przykład strzelając, tutaj właśnie kolejny strzał Jagdtigera, już 2200 obrażeń. Dokończę to, co mówiłem, czyli na przykład strzelając z T62, który posiada normalnie 320 średnich uszkodzeń, czyli może zadać maksymalnie 400, to możecie załóżmy zadać 450 strzelając w wafla 9 tieru, albo bądź tam 10. Także to jest dosyć ciekawa rzecz. Bardzo fajna sprawa, ponieważ można o wiele szybciej niszczyć te deki, zwłaszcza że 10 tier jest bardzo groźny. No, poprzednie też, no właśnie jak już mówiłem, bardzo dobry kamuflaż, tutaj jeszcze Saur0na nikt nie wyspotował. Co do jego kanału, to na pewno dam wam link w opisie, więc będziecie mogli sobie zobaczyć, jeśli się jeszcze nie zapoznaliście z twórczością tego gościa. No i dobra, póki co 3200 obrażeń, Saur0n dalej radośnie kampi. Jest 5 do 6, więc nie jest tak źle. Ogólnie ja mam bitwy spotkaniowe wyłączone, ponieważ one mogą szybko skończyć się kapem przez przeciwnika, czyli może nie zdążyć nic zrobić w bitwie, mijają 2 minuty, już baza jest zakapowana. Jak pamiętam, że może czasami ruszyć taki lemming train na bazę, no już czasami nie zdąży się wrócić, jak za mało czołgów pojedzie na bazę. Na przykład na takim stepach to czasami nie wiadomo, czy jechać, kontrować tak jakby tą pozycję respawn przeciwników, czy jechać na własną bazę, bo czasami się zdarzy tak, że większość czołgów pojedzie na bazę, a się okaże, że nikt tak naprawdę na nią nie wjeżdża. Czy tam jest tyle czołgów, żeby akurat zdekapować. Albo pojedziemy na bazę, ale w tym samym czasie przeciwnicy zdekapują, raczej zniszczą tych, co pojechali kontrować respawna, no i może być lipa, bo oni się potem wrócą na dekapa. Także no na tej mapie szczególnie też pamiętam, że czasami tam, bo głównie to ja zakładam plutony, jak gram w plutonach, ale jak gram z kimś, no to i ma włączony tryb, to na Erlenbergu może się dosyć szybko bitwa skończyć. Jak wjedzie kilka czołgów na kapa, to czasami może nie zdążyć tam po prostu nic zrobić. No dobra, 4000 obrażeń. Saur0n dalej kampi, bo oczywiście, jak już to mówiłem, ten czołg nie nadaje się do strzelania w pierwszej linii. Ten czołg nawet nie nadaje się do strzelania w drugiej linii. Choć chyba że są czołgi na dobicie, to można tam wyjechać. Albo jest końcówka bitwy już na pewno wygrana, to można sobie tam pojechać do przodu, żeby jakikolwiek jeszcze damage zrobić. Tego nie powiedziałem, właśnie chcę jeszcze wspomnieć o tym, że ten czołg posiada niesamowity zasięg widzenia, jest to 400 metrów, który na pewno sprzyja kampieniu. Czyli no, jeśli założymy na niego osłoniętą optykę, bądź tak jak zrobił to Saur0n, założył na niego właśnie to binokulary, dające plus 25% do zasięgu widzenia, to odpalając binokulary ma już 500 zasięgu widzenia, no bo to jest 400 plus 25%, czyli 500 metrów zasięgu widzenia.
Jest też taka sprawa, już to wcześniej mówiłem, że jeśli są krzaki i macie zasięg 300 metrów, a ten czołg jest właśnie w odległości równo 300 metrów, ale stoi za krzakiem, to go nie zobaczycie, ponieważ ten krzak tak jakby odejmuje, to tak najłatwiej tłumacząc, odejmuje od waszego zasięgu widzenia te metry, jeśli ten czołg ma też kamo i takie tam różne bonusy. Jeśli będziecie chcieli się więcej o tym dowiedzieć, to możecie poszukać na pewno na forum albo tam na... Po prostu jak piszecie w Google, to pewnie też wyskoczy. No dobra. Z tego, co mi Saur0n pisał, to jest jego najlepsza bitwa na waflu, także jest ciekawa rzecz, żeby to właśnie skomentować. Póki co tu jest głównie kampienie i strzelanie, wy tu sobie oglądacie właśnie, jak Saur0n gra. Można też zobaczyć jakieś miejsca, w których można, nie wiem, stanąć albo jak się zachować. Zależnie od sytuacji, to widzieliście właśnie, wyspotowali Saur0na, to trzeba było się wycofać. Ja tu cały czas mówię o tych czołgu, o statystykach, sam go nie posiadam, ale wiem, jak to z nim jest. Znam wiele osób, które go ma i też tam sam kiedyś nim jeździłem, co prawda, ale to na testówce. Widzę często go w akcji. Już trzy czołgi, niby jest 11 do 9, przeciwnicy mają jeszcze bardzo dobrego T-54. Trzy czołgi wjechały na kapa. Znaczy z tego, co się orientuję, to dwa wjechały chyba na kapa, właśnie dwa. Ogólnie to ten XVM czasami źle pokazuje ilość czołgów, ale to rzadko się zdarzają takie bugi. Na przykład, nie wiem, oglądałem właśnie sobie tą bitwę wcześniej, żeby zobaczyć, co ogólnie Saur0n w niej zrobił. I chyba jeden czołg będzie kapował i będzie pokazywało, że trzy kapują, ale nie jestem pewien. Czy to po prostu jak ja oglądałem wcześniej, to miałem taki błąd. Jest 12 do 11, bitwa już raczej wygrana, chociaż dalej, no, wszystko się może zdarzyć tak naprawdę. Tutaj jest ten WZ-120, jedyny dziewiąty tier nasz na dobicie. Przeciwnicy to T-54, no, ma prawie całe HP. Jedną bombę chyba za 400 przyjął i tak naprawdę ma 1257 HP. Ferdynand ma 701, to właśnie Ferdynand kapuje. Tutaj widać T-54. Ferdynand kapuje, można spokojnie stanąć sobie za budynkiem i strzelić. Dlaczego stanąć nie za budynkiem, a nie na otwartej przestrzeni i strzelać? Ponieważ jeśli ten T-54 będzie chciał strzelić w Saur0na, to Saur0n może się w każdej chwili schować. A chowając się i znikając, to może pojawić... Bo to jest tak, że jeśli będzie stał na otwartej przestrzeni i ten T-54 będzie go widział, no to będzie go dalej widział. Jeśli schowa się za domkiem i zniknie mu tak jakby z zasięgu widzenia, to potem dalej, to włączy mu się znowu kamo. I znowu będzie mu trudniej, dopiero po strzale się wykryje, a nie tak, że cały czas będzie wykryty. T-54 dalej żyje, ale jest prawdopodobnie na strzał już. No właśnie, tutaj Saur0n go dobija. Jest 2 na 2, ale jest artyleria, którą zaraz pewnie T-34 zniszczy. Saur0n może uda mu się przez okienko, ale nie wydaje mi się.
Jednak nie udało się. 70 punktów bazy, także tutaj spokojnie Saur0n100 wybroni. No i tutaj wyjeżdża sobie już medal obrońca pewny, bo 73 punkty zajęcia bazy, o, czy obrony bazy, przepraszam. No i ten T34 prawdopodobnie tego Ferdynanda dobije. Chyba że Saur0n100 jeszcze jakoś od boku spróbuje go zaskoczyć. Chyba Sauronowi się uda nawet. No, także bitwa dosyć ładna. 6200 obrażeń. Jeszcze nie wiemy, czy czasem nie było czegoś na ślepo, bo może coś tam było, więc czego ja nie zauważyłem. Także zaraz pokażę dokładniejszy wynik z tej bitwy. No i dobra, tak jak tu już widzimy na załączonym obrazku, Saur0n100 dostał 1400 expa za tą bitwę, 46 tysięcy kredytów, to wszystko bez premki, bez żadnych bonusów, razy 2, razy 3, razy 5. Defender, obrońca, medal za zdekapowanie minimum 70 punktów bazy, za zdekapowanie, czyli za tak jakby, no, za obronienie bazy, minimum 70 punktów. Konfederatka, czyli wsparcie za uszkodzenie minimum 6 przeciwników. Tutaj właśnie jest spora lista, dosyć spora lista uszkodzonych przeciwników, ale właśnie tak to jest, jak kampimy, mamy przestrzał właściwie na całą mapę, tam był dobra miejscowa, tam była, nie było żadnego strzału na ślepo, tak jeszcze wspomnę. Dobra miejscowa była, więc myślę, że jak macie dobre kamo w trybie spotkaniowym, to możecie zaszaleć, jeśli team będzie dobrze spotował. Tak patrzę, co ten pancerkamp zrobił temu lwowi. No dobra. Saur0n100 zadał 6253 obrażenia, zabił 4 przeciwników. No podświetlił tam tylko 300 tak naprawdę, ale to RHM nie jest raczej od spotowania, no chyba że staniemy gdzieś w krzaku i przy okazji strzelania będziemy też spotować, no bo 400 zasięgu widzenia to jednak robi wrażenie. 73 punkty obrony bazy, tak jak mówiłem. Tutaj jeszcze enemies damage, czyli uszkodzeni przeciwnicy, to jest akurat dokładnie 6, równo na medal 20 na 16 na 20 trafionych strzałów, 15 na 16, czyli 15 na 16 trafionych strzałów. Saur0n100 spenetrował 15 czołgów. Jeszcze nie wiadomo, bo są strzały krytyczne, tylko że tutaj jest jeden strzał, więc to wszystko było razem, ale na przykład tutaj są 3 strzały, jeden strzał krytyczny, 3 raczej penetracje. Więc no, możliwe, że na przykład w ten czołg mógł być więcej niż 3 strzały, bo był na przykład strzał krytyczny, który nie zadał damage'u. No i dobra, to właściwie byłoby na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeśli wam się podobało, możecie oczywiście dać łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco, możecie zasubskrybować ten kanał, tu się będzie pojawiać sporo naprawdę dobrych bitew, a także no, moich oraz nadesłanych od widzów, takich właśnie jak ta. Moich, czyli na przykład na żywo bądź powtórek. Ostatnio nie bardzo mam czas, więc nie gram za dużo tych bitew na żywo, ale jeszcze się pojawią. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.